Dzień dobry, panienko Suzy. Pora wstawać. Hmm. Witam wszystkich. Dzień dobry, świecie. Tak się cieszę, że się obudziłam. Najwyższy czas zjeść śniadanie i rozpocząć ten piękny dzień. Ale miękki dywan. Proszę, oto twoje śniadanie. Smacznego. Dziękuję bardzo. Wspaniały sok pomarańczowy. Ale jeszcze się nie umyłam, więc na razie wystarczy mi ten sok. Jestem w świetnym nastroju. O, już jest rano? Dlaczego tak szybko? Głupi budzik. W ogóle się nie wyspałam. Tak niewygodnie się tu śpi. Wszystko mnie boli. Dobra, to tylko kolejny nieudany poranek. Spokój, tylko spokój nas uratuje. Potrzebuję pieniędzy. Natychmiast. Ale mój portfel jest całkowicie pusty. I jak ja mam pojechać do szkoły, jeśli nie mam pieniędzy? Będę musiała pokonać drogę na piechotę.
Mhm.
Nie, spóźnię się na piechotę. Chyba mam lepszy pomysł. Myślę, że to zadziała. Cała naprzód! Chyba wymyśliłam nowy sport. Wpiszcie to na listę konkurencji olimpijskich. Panienko Suzy, proszę zająć miejsce w limuzynie. Dziękuję bardzo. Możemy jechać. Jestem ochroniarzem. Mam na imię Andy. Pomagam panience Suzy zanieść jej plecak do szkoły. Przecież ona chce odpoczywać w samochodzie, a nie dźwigać plecak z książkami. Oj, wygląda na to, że przybyła księżniczka ze świtą. Witam wszystkich. Jestem gotowa do nauki. Panienka Suzy jest na miejscu, wszystko w porządku. Ech, też chciałabym mieć takiego ochroniarza, wtedy moje życie byłoby o wiele łatwiejsze. Andy, podejdź tutaj. Słuchaj, potrzebuję pomocy profesora. Daj mu walizkę złota, żeby pomógł mi odrobić pracę domową.
Dobra, tu będzie sześć. Ten wzór tutaj. Okej, dobra, a tu wyjdzie nam taki wynik. Dwa dodać dwa równa się cztery. Witam, a kim pan jest? Panienka Suzy potrzebuje pomocy. Oto ile jest skłonna zaoferować. Czy to wystarczy? Wow, nigdy w życiu nie widziałem takich pieniędzy. Oczywiście, że wystarczy. Profesorze, to jest panienka Suzy. Proszę rozwiązać za nią zadania. Może pan zaczynać. W porządku, jestem pewny, że sobie poradzę. Ech, jak fajnie jest być bogatą. Mogę po prostu siedzieć w swoim iPhonie, podczas gdy prawdziwy profesor odrabia za mnie wszystkie ćwiczenia. Może ochroniarz ze mną pogada? Ej! Andy! Mam dla ciebie propozycję biznesową. Mogę cię czymś poczęstować, a ty podrzucisz mi za to kilka odpowiedzi. Nie mogę, jestem w pracy. No daj spokój. Patrz, mam całą paczkę naczosów. Nie chcesz spróbować pysznych naczosów? Cóż, dopóki profesor i Suzy nie patrzą, chyba mogę spróbować trochę. No oczywiście, że możesz. Częstuj się. A teraz twoja strona umowy, chcę odpowiedzi. Dobra, zaraz na nie spojrzę. Tak, tu dwa, potem trzy, potem dziewięć i jeden. Wow, dzięki. Zrozumiałam. Udana współpraca. I to darmowa. Jakiś kiepski dzień dzisiaj. Nikt nie chce niczego kupić. Nudy. Dzień dobry, przyszłam na zakupy. Kurczę, nie mam pieniędzy. O nie! Zapomniałam, że w grę wchodzą pieniądze. Co mam teraz zrobić? Jak mogę dostać trochę smakołyków i bilet do kina? Wiem! Mam pomysł! Troszkę się wstydzę, ale dobra. Potrzebuję pieniędzy, dajcie mi pieniądze. Co za okropieństwo, nie da się tego słuchać. Dobrze, że wzięłam ze sobą słuchawki. Potrzebuję pieniędzy, pieniędzy. A oto i ja. Nie ma potrzeby bicia braw. Jestem po prostu najbogatszą dziewczyną na świecie. Chcę iść do kina, ale żeby się nie nudzić, chcę kupić wszystkie smakołyki. Mam mnóstwo pieniędzy. Wow, to naprawdę duża sumka. Za takie pieniądze możesz mieć co tylko chcesz. Łap! Te drobne są teraz twoje.
Wow, super! Deszcz pieniędzy! Potrzebuję pieniędzy. Co? Zarobiłam tylko jedną monetę, gumę do żucia i banana? Kurczę. Dobra, no ale lepsze niż nic. Spójrz, co dostałam. Z chęcią oddam to wszystko w zamian za bilet do kina. Nie. Wszystko wyprzedane, a tak w ogóle to jesteśmy zamknięci. O nie! Kurczę, to zjem sobie na pocieszenie tego banana. A tak bardzo chciałam iść do kina. No dlaczego mam takiego pecha? Z drogi! Wykupiłam dziś wszystkie miejsca na sali, więc żaden plebs nie przeszkodzi mi w obejrzeniu filmu. Przepuśćcie mnie i mojego ochroniarza, on niesie całe moje jedzenie. Proszę, zapraszam. Miłego oglądania. Ci bogaci ludzie są jacyś tacy dziwni.
What the?
Jestem taka głodna. Mam nadzieję, że jedna kanapka wystarczy, żebym się najadła. Bo nie mam nic innego. Taka piękna kobieta jak ja musi mieć odpowiednią kolację. Kelner, proszę mnie czymś zaskoczyć. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. Specjalnie dla ciebie nasi najlepsi szefowie kuchni przygotowali frytki z różnymi sosami. Na pewno będą smaczne. Co? Żartujesz sobie ze mnie? Frytki mogę dostać w McDonaldzie. Za co ja zapłaciłam tyle pieniędzy? Wow, o mój Boże! Nigdy nie sądziłam, że będę miała okazję zjeść taki przysmak. Dziękuję.
Okay.
Przepraszam, panienko Suzy, mam dla ciebie coś specjalnego. Mam nadzieję, że sushi ci się spodoba. Zostało wykonane według specjalnej receptury. Sushi? Śmierdzą jak zgniłe ryby. Nie, nie będę jadła tego paskudztwa. Ojej, to jest najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Nigdy nie jadłam sushi, bo jest za drogie. Dzięki ci, Boże. Dziękuję, naprawdę. Panienko Suzy, mam nadzieję, że tym razem zasmakuje ci nasz tort. Został stworzony specjalnie dla ciebie. Jest ozdobiony prawdziwym złotem i symbolami dolara. Robiono go od kilku dni. Mam nadzieję, że to ciasto mnie nie zawiedzie.
Fu, ochyda. Jest za słodki. Do wyrzucenia. Świetnie! I jeszcze dostałam deser. Dziękuję. Przepraszam, nie sądziłem, że ci się nie spodoba. To były nasze najlepsze dania. To znaczy, że macie beznadziejną restaurację. Wiesz co? Odkupię ją i zwolnię was wszystkich. Zrozumiano? Przepraszam, nie rób tego, błagam. Jakie to pyszne. Pyszne? To są jakieś resztki, a nie jedzenie. Fuj, jak można w ogóle jeść takie obrzydlistwo? Biedni ludzie. A mi smakuje? Co za pyszny burger. O tak, mój też wygląda świetnie. Nie mogę się doczekać, żeby go ugryźć. Sorry, ale ja zacznę. Mam już nawet pod ręką sos serowy. Poleję nim burgera i jestem pewny, że będzie jeszcze lepszy. Gotowe? No to próbuję. Jej, bułka spadła. Muszę ją zjeść. Boże, to jest pyszne. A dzięki sosowi bardzo soczyste. Widzę, że ci się podoba. Jeszcze jak. Ej, Betty, zaczekaj. Dlaczego tak się spieszysz? Chcę ci pokazać sztuczkę. Nie jestem pewna, czy to odpowiedni moment. No przestań, spodoba ci się, patrz. Co? Gdzie się podział mój burger? Daj mi tę torebkę. Może tam jest. Nie ma go. Ted, nie podoba mi się ta twoja sztuczka. A ja myślę, że wyszła świetnie. Teraz mam drugiego burgera. Zręczność to moje drugie imię. Muszę szybko go zjeść, zanim Betty to zobaczy. Wow, to nie burger, to jest tort. Mm. Uważaj, Ted, załatwię cię. I pomoże mi w tym sos serowy. Nie rób tego, Betty, przestań. Już wszystko rozumiem. Dostaniesz nauczkę i nie będziesz więcej zabierać cudzego jedzenia. Ten słodki burger jest mój i tylko mój. Jestem pewna, że będzie smakował wyśmienicie. Jakie miękkie ciasto! Jest absolutnie cudowny. Naprawdę super. Szkoda, że nie miałem czasu porządnie skosztować. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co dostaniemy. Puszka fasoli? No to nie jest dobry poczęstunek. Zgadzam się z tobą, Lucy. Mnie też się to nie podoba. To jakoś dziwnie pachnie. Chyba powinnam sprawdzić, co jest w tej puszce.
Ups.
U, to jakaś lepka maź. To jest obrzydliwe. Zaraz zwymiotuję. Ej, co ty robisz? Nie wycieraj o mnie swoich brudnych palców. Przepraszam, na przyszłość będę o tym pamiętała. Nie mam zamiaru tego znosić. A masz. Chyba nie jesteś dziś w nastroju. Tak, dlatego lepiej uważaj.
Sprawdźmy. Już się domyśliłam, że to prawdziwy tort. Boże, jest taki miękki. Po prostu rozpływa się w ustach. Wydaje mi się, że ma truskawkowe nadzienie. Uwielbiam je. Przestań się na mnie patrzeć, jedz. Jakoś nie chce mi się tego próbować. Przyznaję, że nie przepadam za fasolą. Może dziś będzie inaczej. Warto sprawdzić. Śmiało, zjedz całą puszkę. Fuj, co za ohyda. W ogóle mi nie smakuje. Kate, spójrz, co to jest. Nie wiem. Wygląda tajemniczo. Postaram się zobaczyć, co jest w środku. Wow, tu jest jakaś ogromna świecąca fasolka. Nie wiem, co mam z nią zrobić. Mam pomysł. Trzeba ją zasadzić. Przyda się duża doniczka z ziemią, do której wcisnę fasolkę. To wszystko, jak na razie idzie mi świetnie. A teraz podleję, bo inaczej nie wykiełkuję. Mam nadzieję, że nie staram się na próżno i coś z tego wyrośnie. A ja myślę, że tracisz czas. A nieprawda, spójrz! Coś się dzieje. Co to jest? Nic nie widzę. Wow, co za ogromne drzewo! Udało mi się! No to lecę na górę. Ała, to boli! Czekaj, dokąd to? Dobra, i tak cię dorwę. Zetnę twoje głupie drzewo, a ty spadniesz. Właśnie tak. Szykuj się. To nie było takie trudne. O, cześć Lucy. Wiedziałam, że zaraz wrócisz. Dobrze ci tak. Kręci mi się w głowie. Mam wrażenie, że cały świat wiruje. Myślę, że powinnaś trochę odpocząć. Ciekawe, jaką dekorację tortu wylosujesz? Zaraz się dowiemy. Kiszone ogórki? O nie, to zdecydowanie nie jest dobry dodatek do ciasta. Masz pecha. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. Wow, tu jest cały słoik ogórków. Super. Nie widzę w tym nic śmiesznego. Nie mogę otworzyć tego słoika. Chyba będę musiała obejść się bez ogórków. No nie udaje mi się, widzisz? Nie martw się, na pewno coś wymyślę. Daj mi ten słoik. Dam radę go otworzyć. Spójrz. To nie było nic trudnego. Polecam się na przyszłość. Dzięki, jesteś prawdziwą przyjaciółką. Wygląda na to, że jednak będę musiała udekorować mój tort ogórkami. Dobra, gotowe. No co ty, to nie wystarczy. Znowu muszę ci pomóc. Co ty byś beze mnie zrobiła? Spójrz, trzeba wyłożyć wszystkie ogórki. Tylko nie to. Zniszczyłaś moje ciasto. Smacznego. Nie chcę tego próbować. Jestem pewna, że ogórki zepsuły cały smak. Wyglądają po prostu obrzydliwie. I tak też pachną.
Fu, zaraz kichnę. Y, ups, zdmuchnęłam ogórki. Super, no to od razu lepiej. Dzięki temu tort jest pyszny. Ogórki byłyby tu zdecydowanie zbędne. Żartujesz sobie, Kate? Dlaczego rzuciłaś we mnie ogórkami? Zjadaj je! I to tak, żebym ja widziała. Lili, no kiedy się ode mnie odczepisz? Wszystko szło tak dobrze, dopóki znowu się nie wtrąciłaś. Przez ciebie musiałam spróbować tych okropnych ogórków. I wiesz co? Są ohydne. Dobrze, że jest dużo ciasta, to nieco zrównoważy smak. Został ostatni kawałek, muszę zebrać siły i skończyć z tym. Trzymaj się, Kate, idzie ci całkiem nieźle. Jestem z ciebie dumna. Ja nie mogłabym tego zrobić. Niedobrze mi. Fu. Przestań się śmiać, lepiej szybko daj mi torbę. Uff, co za ulga. Muszę głęboko oddychać. Przez chwilę zrobiło mi się ciebie nawet trochę żal, ale to uczucie szybko minęło. Mam nadzieję, że ja wylosuję coś lepszego i o wiele smacznego. Ekstra, chrupiące paluszki. Jakich dużo! Dlaczego zawsze masz szczęście? To niesprawiedliwe. Nie ma co zazdrościć, lepiej spójrz, ile tu jest różnych smaków. Chyba zacznę od tego. Pachnie niesamowicie. Czas na dekorowanie mojego tortu. Paluszki świetnie się do tego nadają. Użyję różnych smaków, to nada wyrazistości. Myślę, że wygląda świetnie. No i jestem prawdziwą dekoratorką ciast. Tak, całkiem nieźle. Szkoda, że nie mogę spróbować chociaż jednego paluszka. Kate, przedstawiam ci prawdziwe cukiernicze arcydzieło. Nadszedł czas na najlepszą część. Degustację. Ten kawałek jest taki ogromny, że nie mieści mi się w buzi. Ale coś mi przyszło do głowy. Najpierw zjem paluszki, a następny w kolejce będzie tort. Teraz z łatwością mogę go zjeść. Super! Mój plan zadziałał w stu procentach jak zwykle. Muszę tego spróbować. I chyba nawet wiem jak. Zamienię paluszki na zimne ognie. Wyglądają bardzo podobnie. Na pewno się nie zorientuję. Teraz to wszystko jest moje. Lepiej schowam paluszki do cylindra, żeby Lili nie zauważyła. Kate, po co ci kapelusz? Postanowiłam spróbować swoich sił w roli magika. Zaraz wracam. Chwileczkę.
Co powiesz na metamorfozę? A teraz przygotuj się na prawdziwą magię. Abracadabra, hokus pokus. Wow, jakie to piękne! Brawo! Muszę wypowiedzieć życzenie. Nabrała się. W ogóle nie zauważyła, że zamieniłam paluszki. To dziwne, to wygląda jak zimne ognie, a nie jadalne paluszki. Myślę, że ktoś chce tu mnie oszukać i domyślam się kto. Lili, nie wiem, o czym ty mówisz. Przepraszam, muszę lecieć. Do zobaczenia później. Zorientowała się. Dobrze, że tak późno. Wreszcie mogę w spokoju zjeść kilka paluszków. Ej, przestańcie się na mnie gapić, przeszkadzacie mi. Betty, sprawdźmy szybko, co dostaliśmy. To ostre naczosy. Nie spodziewałam się, że je zobaczę. Myślę, że moja porcja wygląda jak tort. Proponuję sprawdzić to już teraz. Nie mogę ukroić tego opakowania. No bo ja mam tort, przecież już mówiłem. Nie ciesz się tak, Ted. Urządzę tu nam prawdziwą eksplozję. Ojej, wyszło świetnie. Nawet mi się to podoba. Nie zapominaj, że naczosy są bardzo ostre. Nie przeszkadzaj sobie, ja mam co robić. Betty, odłóż moje ciasto. Tylko nie to. Uciekła. Nie szkodzi, na pewno ją dorwę. Nie licz na to, nie złapiesz mnie. Auć, co to jest? Co za celne trafienie, mam sokoli wzrok. Moja głowa, to boli. Ojej, wygląda na to, że zostałam przypięta do szafy. O nie, nie mogę się ruszyć. Pomocy! Cześć, Betty, dobrze cię widzieć. Wiesz, czego chcę? Mojego ciasta. To jest takie dobre. Cieszę się, że udało mi się je odzyskać. Daj mi spróbować, Ted. Nie bądź taki okrutny. Przykro mi, ale nie mam już tortu. Muszę lecieć, pa pa. A co ze mną?